Dzień dobry w Autokomis Osowa. Mamy dziś do sprzedania pięknego ML-a 6.3 AMG z 2008 roku o mocy 510 koni. Auto praktycznie od nowości w Polsce. Posiadał dwóch właścicieli. W stanie jest perfekcyjnym. Ostatnio wymienione w tym aucie zostało cała pneumatyka, tuleje wahaczy, zrobiona geometria, pompka elektrycznej tylnej klapy. Koszt 7,5 tysiąca złotych. Na wszystko są faktury. Auto wizualnie i technicznie jeździ jak nowe, nie ma się kompletnie do czego doczepić. To, co było do zrobienia, jest wszystko porobione. Bardzo bogate wyposażenie. Skórzana tapicerka, elektryczne fotele z pamięcią pompowane, foteliki, podgrzewane, wentylowane, klimatyzowane skóry, szyberdach elektryczny, parktroniki przód, tył, regulowane zawieszenie, twardość amortyzatorów, klimatronik dwustrefowy. Mamy tutaj DVD w zagłówkach, dwie sztuki. Mamy też klimę regulowaną na tył, podgrzewane kanapy tylne. Także jest maksymalnie wyposażone auto, jak to w AMG. Klapa elektryczna, kamerka cofania. Oleje też wszystkie powymieniane, świeżo. Jest auto bez wkładu finansowego, wsiadać i śmigać. Skóry ładne, niezniszczone, 119 tylko przebiegu kilometrów. Także jak na ten wiek auta to bardzo mało. Podświetlane tu mamy progi.
Żadne błędy, nic się nie świeci. Podgrzewane foteliki, klimatyzowane. Pneumatyka nie opada, wszystko sprawne, działające. Wszystko jest porobione. Zapraszam na oględziny, jazdę próbną. Możliwość pozostawienia swego auta w rozliczeniu. Auto Komis Osowa, zapraszam. Ten samochód tylko w cenę rośnie, a nie maleje. Dziękuję.